Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Zachęcam do subskrybowania kanału, wspierania kanału. Dzisiaj kolejny odcinek techniczny, kontynuacja tego odcinka poprzedniego o konserwacji podwozia samemu. Dzisiaj co nieco chciałbym się przyjrzeć rynkowi usług konserwacji podwozia. Jak to się zmieniło na przestrzeni lat, czy warto taką konserwację robić, ile kosztuje aktualnie. Także zaczynajmy. Co mnie skłoniło do nagrania takich odcinków o konserwacji podwozia? No coraz więcej osób widzi to, szczególnie w samochodach azjatyckich, japońskich, ta, to zabezpieczenie jest cały czas poprawiane oczywiście wśród producentów, ale nadal jeżeli ktoś chce trzymać długo taki samochód, powyżej pięciu, siedmiu lat, dziesięć lat nawet, albo i jeszcze dłużej, no to zastanawia się zapewne nad wykonaniem konserwacji podwozia, czy to profili zamkniętych, także, także dlatego takie odcinki zostały nagrane. Jaka jest różnica między konserwacją podwozia samemu a zleconej? No samemu wiadomo robimy, widzimy to, co robimy, jakich środków używamy, jak to jest zrobione, możemy poprawić za jakiś czas taką konserwację. Wynajm- biorąc taką usługę, kupując taką usługę konserwacji podwozia, jesteśmy zdani oczywiście na, na sam serwis, warsztat, w którym, który nam to będzie robił i praktycznie można powiedzieć, no oczywiście najdroższe usługi yy, też oferują usługę tam jakiejś dokumentacji zdjęciowej czy nagrywania filmów. Zresztą tych, tych firm oferujących konserwację podwozia jest coraz więcej, także na tutaj nagrywają filmy z takiej konserwacji, dlatego ja się przyjrzałem co nieco, jak to wygląda, jak, jak to cenowo. Dla mnie szokiem największym były ceny takich usług. Można powiedzieć, że jest to dobry interes, jak ktoś ma, zna się oczywiście na tym, ma warsztat, to na pewno taką usługę warto wdrożyć, bo jeżeli ja czytam na przykład, że na forum jakimś, że ktoś tam zapłacił za konserwację bodajże Toyoty Auris siedem czy osiem tysięcy, najtańsze pakiety takiej konserwacji startują w zależności od firmy gdzieś tam od trzech poprzez pięć tysięcy aż, aż do dziesięciu tysięcy. Tak naprawdę to wszystko zależy też od wielkości samochodu, od wieku tego samochodu, ale w, nawet w przypadku nowych samochodów często można przeczytać, że taka konserwacja profesjonalna, powiedzmy, kosztuje od, w okolicach pięciu siedmiu tysięcy nawet.
Na czym to polega? Głównie tutaj te firmy chwalą się tym, że rozbierają cały spód, czyli demontują yy, układ wydechowy, zawieszenie, yy, bak czasami nawet widziałem też, że zdemontowany. Tylko pytanie jest zasadnicze, czy może inaczej, czy przy każdym samochodzie jest to warte zrobienia, czy rozbierania pół samochodu, powiedzmy, czy całego podwozia praktycznie, zawieszenia wszystkiego i jakie to może przynieść skutki. Ja oczywiście, moje zdanie jest takie, że w nowym samochodzie absolutnie bym niczego nie demontował, tym bardziej jak auto jest na gwarancji, bo zasada jest taka, że jeżeli coś ruszymy sami, to na ten element tracimy gwarancję. Często jest też tak, że później warsztaty czy serwisy autoryzowane mogą powiedzieć na przykład, że demontując jedną rzecz uszkodziliśmy drugą i widać, że tam było to wszystko, było coś tam rozkręcane, demontowane i gwarancja nam przepada. Tak może być w przypadku układu wydechowego, na przykład jak nam się zepsuje katalizator na gwarancji. Powiedzą, że ktoś tam grzebał, odkręcał i, i oni nie są pewni, czy to jest na przykład katalizator fabryczny, czy jest wkład w środku, czy ktoś nie wymieniał tego, nie kombinował. Że w autach na gwarancji ja taką konserwację z rozbieraniem czegokolwiek bym odradzał. Po gwarancji możemy sobie robić co chcieć, co chcemy. Tutaj jeszcze jest kwestia taka, że faktycznie na przykład rozbierając układ wydechowy, my zrobimy coś tam więcej. Tak naprawdę ja w swoim aucie teraz w Loganie drugiej generacji niczego nie rozbierałem i dostęp do wszystkiego był praktycznie, tylko że tutaj jest kwestia też, że akurat w tym aucie nie ma osłon podwozia. Jeżeli są osłony podwozia plastikowe, no to oczywiście powinniśmy je zdjąć. To jest kwestia tam paru wkrętów czy zapinek plastikowych. Warto to obejrzeć wcześniej, żeby się nie okazało, że demontując na przykład uszkodzimy wkręty czy zapinki i będziemy później szukać. Warto się zaopatrzyć wcześniej w jakieś zapasowe też. Zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak się odkręca przede wszystkim. W starych autach no można demontować te wszystkie rzeczy, tylko że to tak jak mówię, koszt takiej konserwacji w okolicach kilku tysięcy, pięciu, siedmiu, dziesięciu tysięcy złotych nawet. Nigdy nam się to na, tak naprawdę nie zwróci. Jeżeli auto ma już duży problem z yy, podwoziem, to oczywiście konserwacja nam nic nie da. Jeżeli są dziury, rdza, to musimy wcześniej i tak odwiedzić blacharza, czy to wymieniając progi, czy łatając podłogę. Później to wszystko i tak jest. Yy, oczywiście warto to wszystko zabezpieczyć, zakonserwować. Yy, wcześniej robiąc konserwację za takie pieniądze, yy, tak jak powiedziałem, w nowym aucie na pewno bym się nie zdecydował na rozbieranie czegokolwiek, demontaż, czy to zawieszenia układu wydechowego.
yy, wszelkich, czy baku paliwa, układu paliwowego, czy nawet przewodów hamulcowych, czy gdzieś tam. To wszystko jest kwestia też, jakimi środkami to jest robione. Yy, tych środków na rynku, tak jak w poprzednim odcinku powiedziałem, jest sporo. Są środki bitumiczne, woskowe, są poliuretanowe masy, także yy, to wszystko ma zalety i wady. Tak naprawdę nie można powiedzieć, że dany środek jest, coś jest lepszy. To wszystko też zależy, czego oczekujemy. Na pewno woskowe środki mają taką przewagę, że one są bardziej, powiedzmy, raz, że są niewidoczne prawie na aucie, bo są w formie przezroczystej albo, albo w formie takiego koloru bursztynowego, przezroczystego. Środki bitumiczne to niestety najczęściej, najczęściej czarne, brązowe, choć są też białe, szare, ale tutaj oczywiście przykrywamy warstwą, no i tutaj wszystkie, os, wszystkie elementy podwozia powinny być praktycznie dobrze zabezpieczone, bo to, co powiedziałem, często środki bitumiczne po kilku miesiącach, po kilku latach może się okazać, że pod tym bitumem czarnym będzie nam rdza wszystko zjadać, będzie to trzymać wodę. Także to wszystko ma zalety i wady, są poliuretanowe masy, to wszystko też zależy, czy chcemy mieć też wyciszone gdzieś tam podwozie, w jakimś stopniu te masy też wyciszają to podwozie. Same usługi wszelkie, ja może też nagram filmy o kosztach napraw w ogóle samochodów, bo to w ciągu tych dwóch, trzech lat ostatnich to koszty serwisowania w ogóle samochodów są masakryczne, bardzo duże. Zresztą w przypadku konserwacji podwozia to wszystko też widać, że samemu możemy taką konserwację przy nowym samochodzie ogarnąć własną pracą i praktycznie stosując preparaty woskowe gdzieś tam w okolicach stu do dwustu złotych. Wszystko się powinno zamknąć. W przypadku używanych samochodów starych, no to jeżeli rdzę musimy czyścić, to musimy też zastosować jakieś penetratory rdzy, podkłady antykorozyjne, czy samą farbę epoksydową do pomalowania później podwozia przed, to też dochodzi kilka stówek. Także w sumie w nowym samochodzie to koszty są znikome samemu zabezpieczenia, a w starszym no to troszkę większe, ale na pewno dużo, dużo mniejsze, nawet dziesięciokrotnie niż wydając gdzieś tam w serwisie za konserwację podwozia trzy, pięć, siedem czy dziesięć tysięcy złotych, nawet w zależności od wielkości auta, czy tam usług, które są w to zawarte, czy są profile zamknięte, konserwowane, czy rozbierane, demontowane całe zawieszenie, układ wydechowy, tak jak to w większości Możemy to zobaczyć gdzieś tam na zdjęciach czy na filmach. Także podsumowując, czy ja bym taką konserwację w starym aucie robił za kilka tysięcy? Na pewno nie. Jeżeli bym robił to samemu. W nowym aucie też kompletnie według mnie yy, samemu zabezpieczyłem. Wyniosło mnie to praktycznie w okolicach stu złotych. Yy, przy większej ilości środków gdzieś tam sto dwieście złotych, przy większym samochodzie powinno się to zamknąć. Oczywiście dostęp do kanału czy najazdów i samemu można to ogarnąć, szczególnie środkami woskowymi, przezroczystymi, gdzie to dosyć fajnie się nakłada w sprayu. Także tak to wygląda rynek konserwacji samochodów osobowych yy, czy dostawczych. Yy, to wszystko ceny poszły do góry. Jeszcze kilka lat temu można było taką konserwację zrobić też za kilkaset złotych. Oczywiście w większości środkami bitumicznymi to było robione czarnymi. Nie do końca te środki moim zdaniem się też sprawują dobrze. Teraz te środki są dużo droższe oczywiście, ale też lepsze. No i cena automatycznie też poszła do góry usług, wszystkiego, także to wszystko, jeżeli zamierzamy, trzeba się zastanowić też, ile zamierzamy danym samochodem jeździć w ogóle, bo jeżeli kilka lat, czy nie wiadomo nigdy też, co będziemy z samochodem robić, to nie wiem, czy jest sens wydawać. Nigdy nam się to nie zwróci, te kilka tysięcy złotych w profesjonalnej konserwacji podwozia. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Do usłyszenia następnego odcinka.